Witam kochani serdecznie. Wróciłam już do Polski i co widzę? Czyściutko. Już pączki zaczynają kwitnąć. No, pięknie, spójrzcie na to drzewko. No, coś pięknego. A tutaj drugie drzewko. Krzaczki przycięte. No, bardzo ładnie. Wysprzątane osiedle, zadbane. O, tak to mi się podoba. Jeszcze trochę, a wyżej trawa się bujnie. No, takie to osiedle, czteropiętrowe. Kochani, jestem tak zadowolona. Przeszłam się dookoła mojego osiedla i spójrzcie, wszyściusieńko jest wysprzątane. Także to nie jest tylko tak, że ja <laughs> działałam no, w Münchberg, tam gdzie byłam. Ktoś by powiedział, nie mój kraj, nie moja sprawa, ale to niestety, tak jak ja wam już powiedziałam, to jest wszystkich nas nasza sprawa. A jak komuś się to nie podoba, no to, to trudno, no to niech się nie podoba, a mi się tak podoba i tak właśnie będę robić, tak jak ja uważam. Wszystkie śmieci, wszystkie butelki, plastiki są uprzątnięte. Tutaj była akcja dwudziestego trzeciego marca i ludzie z workami przyszli i to sprzątali. Oprócz tego firmy oczyszczania miast również pracowały, bo niektóre po prostu śmieci ludzie nie byli w stanie ich po prostu no, uprzątnąć. To musiały być jakieś specjalne narzędzia. No tutaj teren jaki jest, taki jest, ale przecież tutaj było pełno butelek, pełno śmieci, pełno plastików przeróżnego pochodzenia, a teraz jest czysto.
Tutaj pamiętacie to przejście? Ile tutaj było butelek po piwie, po winie. Ile tutaj było śmieci, słuchajcie. A teraz zobaczcie. Jest wszystko powyciągane, yy, miejscami wygrabione. No spójrzcie. No i teraz ziemia trochę inaczej oddycha, prawda? No. O, tu. Przecież tego było tutaj. Tak było to wszystko zaśmiecone. Zobaczcie. To jest wszystko uprzątnięte. Tylko jeszcze ta woda zostawiała wiele do życzenia. O. O, tutaj już jakieś chamstwo też. Coś tam wyrzuciło oczywiście, no ale tu akurat to miejsce, które wam teraz pokazuję, no to po prostu było pożal się, Panie Boże. Możecie wrócić do, moje, do moich filmików i zobaczyć, jak tu wyglądało. Normalnie tragedia. Tu była tragedia, latami niesprzątane było. Tak, tak. Warto reagować. No. O. Przecież ta roślinność od razu zupełnie inaczej wygląda w tak tych czyściejszych miejscach. O, piękne drzewka, prawda? Spójrzcie. No coś po prostu pięknego. No, krzewy okwiecone. O. <laughs> Jakby śnieg napadał. A to nie jest śnieg, tylko kwiatuszki. Pięknie. O, tutaj spójrzcie. Przecież tu było wysypisko śmieci. To było wysypisko śmieci, kochani. A teraz jest to uprzątnięte.
A teraz czas na obiadek.